Konwicki był prawdopodobnie jedną z najważniejszych postaci w polskiej kulturze powojennej. Był scenarzystą, był pisarzem, był eseistą, był filmowcem. Spełniał się na wielu polach, ale tak naprawdę zawsze odżegnywał się od tego, żeby traktować go jako intelektualistę czy za głos narodu, za sumienie narodu. On strasznie bał się pozy. On nawet mówił, że nie pisze przy biurku, on nie chce wyglądać jak prawdziwy pisarz, więc pisał na łóżku, leżąc na tapczanie, tak naprawdę na odwrotach innych maszynopisów. I tak powstawały jego książki, które tak naprawdę czytali wszyscy, tak naprawdę jakieś pokolenia i ludzie przeróżni odwołują się do Konwickiego. Jerzy Pilch mówi tak naprawdę, że czuje się samozwańczym uczniem Konwickiego. Z drugiej strony Anderman powołuje się na Konwickiego. Wielu pisarzy po jego śmierci, Andrzej Wajda powiedział, że tak naprawdę do dzisiaj sobie nie zdajemy sprawy, jak kluczową rolę on odegrał w polskiej kulturze. I tak naprawdę w tej postaci w jakiś sposób przeglądają się dzieje w ogóle polskiej inteligencji od wojny aż tak naprawdę do nowej Polski, bo Konwicki po pierwsze najpierw działał w AK, był w partyzantce, później przedostał się z Litwy do Warszawy, do Krakowa, do Warszawy. Tam włączył się w budowanie nowego ustroju, budował hutę, nową hutę w Krakowie. Pracował w pismach takich jak Odrodzenie, napisał kilka produkcyjniaków i w 1956 roku otrząsnął się tak jakby z tych marzeń o nowym świecie i zaczął przesuwać się coraz bardziej na pozycje outsiderskie i opozycyjne, aż do wydawania w drugim obiegu tak naprawdę. Jego kariera filmowa szła równolegle jak kariera literacka, tylko że wydaje się, że była mniej intensywna. Chociaż równocześnie trzeba zaznaczyć, że przez lata Konwicki w kilku studiach filmowych był kierownikiem literackim odpowiedzialnym za zapisanie scenariuszy do chociażby Faraona czy innych filmów Kawalerowicza. To on w jakiś sposób połączył Stawińskiego i Wajdę przy kanale i przy wielu innych projektach, więc on był szarą eminencją polskiego kina, no ale był też twórcą. W 1958 roku pojawił się jego pierwszy film Ostatni dzień lata, który właśnie dzisiaj oglądaliśmy. Pierwszy polski film niezależny, który nakręcił Konwicki poza systemem, ze swoimi przyjaciółmi, tak naprawdę jadąc na kilka miesięcy nad morze i tam tak naprawdę z kamerzystą, z dwójką aktorów nakręcił cały film, który później dostał nagrodę w Wenecji i był okrzyknięty tak jakby pierwszym filmem jeszcze przed nową falą, czyli takim filmem nakręconym w naturalnym świetle, przy użyciu ruchomej kamery, bez jakiejś takiej zbędnej inscenizacji, naturalny, intensywny.
I Konwicki sam mówił, że ten film to był jego sonet. On później się przesuwał, bardziej tworzył filmy bardziej gęste, zagmatwane, bardziej eseistyczne, właśnie eseje. Takie filmy jak Daleko stąd, jak blisko, czy Dolina Isy, czy Lawa, czy w międzyczasie jeszcze słynne Salto, fantastyczny film, w którym Konwicki tak naprawdę demitologizuje w jakiś sposób szkołę polską, w ogóle zupełnie inaczej patrzy na martyrologię i na to, z czego Polacy nie mogą się wyzwolić i czym w jakiś sposób pewnie zmagają się do dzisiaj. Później lata 90. to są tak jakby ostatnie rzeczy Konwickiego i nagle Konwicki milknie i przez kilka dobrych lat dziennikarze, przyjaciele, inni pisarze przychodzą do niego z pytaniem, kiedy zacznie pisać, bo on był fantastycznym rozmówcą, niejednokrotnym bohaterem wywiadów rzek. Chociażby niedawno została wznowiona książka, pamiętam, że było gorąco, Katarzyny Bielas i Jacka Szczerby, którzy rozmawiali z Konwickim. No więc Konwicki mówił, że on już nie ma potrzeby, żeby pisać, że w czasach, kiedy wszyscy piszą, on może będzie po prostu czytał książki. Rzeczywiście czytał, ale raczej książki popularno-naukowe.